Cześć, witam wszystkich na moim kanale. No i tak jak w tytule, kupiłem mieszkanie w stanie deweloperskim. No i dzisiejszy odcinek poświęcę na oględziny tego właśnie mieszkania. Pokażę Wam, jak wygląda oraz mniej więcej opowiem, jak będę chciał je wykończyć. No więc to, co teraz pokazuję, to jest właśnie część kuchenna. Dalej mamy salon. No i w salonie na podłodze planuję płytki układane w jodełkę. Na powierzchnia salonu z aneksem kuchennym to osiemnaście metrów kwadratowych. Mieszkanie jest na parterze, także w jego skład wchodzi również ogródek. A przedpokój ma trzy i pół metra kwadratowego. No i przechodząc do łazienki, powiem tyle, że będzie tutaj mnóstwo przeróbek. No i na pewno nagram o tym parę filmów. A jeśli chodzi o samą powierzchnię łazienki, to wynosi ona również około trzy i pół metra kwadratowego. Mam w planach zrobić tutaj odpływ liniowy, zmieścić pralkę, przesunąć właśnie ten oto grzejnik, zrobić sufit podwieszany z oświetleniem L E D, no i zwężyć otwór drzwiowy. Także pracy będzie naprawdę dość sporo. No i teraz wchodzę do ostatniego pomieszczenia, czyli sypialni. Jak widać, ja już tutaj parę rzeczy sobie złożyłem do mieszkania. A sama sypialnia ma powierzchnię dziesięć metrów kwadratowych. No tutaj taki mały ząg, musiał być jakiś wyciek hydrauliki. Posadzka zalana, ściany trochę napuchnięte. No ale przy odbiorze nie robiłem z tego problemu. Każdemu się może zdarzyć, a ja akurat pracuję w wykończeniach, także sobie spokojnie z tym poradzę. Pokażę jeszcze rozdzielnię elektryczną, bo wydaje mi się, że elektryka jest tutaj nawet dobrze zrobiona. Często jest tak, że trochę mało obwodów jest puszczonych do kuchni, a tutaj moim zdaniem wszystko jest ok. No i sypialnia z salonem również odseparowana. A tak wygląda skrzynka teletechniczna. Jeśli nasuwa Ci się jakieś pytanie, to śmiało pytaj w komentarzu, na pewno odpowiem. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Ogólnie jestem zadowolony ze standardu wykończenia. Na najbardziej z tego, że ściany są wyszpachlowane. Wiadomo, standard deweloperski, no ale zrobię kilka poprawek i będzie naprawdę spoko.
Także jak jesteś ciekawy, jak wykończę to mieszkanie, to zachęcam Cię do zostania na kanale, bo na pewno nagram o tym kilka odcinków. No tak wygląda ogródek. Jak dla mnie to jest dość spory. Dodam tyle, że mieszkanie planuję wynajmować. Możesz napisać w komentarzu, co o tym sądzisz i czy według Ciebie jest to dobry sposób na biznes. A jeśli interesują Cię koszta wykończenia takiego mieszkania, to jak najbardziej zachęcam Cię do zostania na kanale, bo o tym na pewno nagram odcinek. No dobra, na tym będę kończył ten odcinek. Dzięki wszystkim za zainteresowanie. No i do następnego. Cześć!